Zestaw do feedera powinien mieć dwie cechy. Powinien być prosty i szybki do zrobienia i nie może się plątać. Żeby zrobić taki zestaw, wystarczy agrafka, stoper, koszyk i haczyk. W pierwszej kolejności przekładamy agrafkę przez żyłkę. Ja akurat łączę agrafkę przez krętlik i potem zakładamy na żyłkę stoper. Najzwyklejszy gumowy stoper. Trwa to, jak widzicie, dosłownie chwilę. Jeden ruch i stoper znajduje się na żyłce. Podciągamy to trochę w górę i robimy tak zwaną skrętkę, czyli odcinek skręconej żyłki, który odsuwa przypon od koszyka i działa antysplątaniowo. Taka skrętka powinna być troszeczkę dłuższa od koszyka, 8 do 10 cm. Węzeł. Jak widzicie, w przeciągu chwili nasz zestaw jest gotowy. Oczywiście odcinamy nadmiar żyłki z węzła od skrętki. Tutaj gdzieś mam obcążki. Żyłkę, tą końcówkę niepotrzebną ucinamy jak najkrócej, jak najbliżej węzła, bo jeżeli zostawimy taki króciutki odcinek, taki kikut, oto będzie się haczył przypon i będzie nam się zestaw plątał. Jeżeli przytniemy to krótko, będzie to płynnie wszystko chodzić. Teraz pozostaje zsunąć gumowy stoper na ten węzeł, żeby żyłka ślizgała się po tym, żyłka przyponu ślizgała się po tym stoperze i mamy gotowe. Pozostaje założyć do tego przypon i zarzucić wędkę. Robimy to tak jak w normalnym zestawie, przekładamy przez oczko skrętki, a potem przez oczko przyponu. Przypony do feedera na leszcza 50-70 cm. Ja tutaj mam przypon 50 cm zrobiony na haczyku 50-340 Ownera. To są chyba najlepsze haczyki, jakie świat widział. Ok. Zaciągamy, to jest wszystko tutaj idealnie połączone. Pozostaje tylko założyć koszyk.
Koszyk też najlepiej dociążony pierścieniem. Te koszyki są super precyzyjne, super dokładnie lecą. Chyba najlepsze koszyki, jakie istnieją. Odpinamy agrafkę. On ma tutaj zaczep w postaci żyłki, także zawsze układa się centrycznie podczas lotu. To też ma bardzo duże znaczenie. Założenie na agrafkę to jest naprawdę chwila. Przekładamy, zapinamy i gotowe. Łowiąc feederem, odległościówką czy jakąkolwiek inną techniką wędkarską z użyciem kołowrotka, bardzo ważne jest, żeby być precyzyjnym. Zarówno precyzyjne nęcenie, jak i precyzyjne łowienie zwiększa ilość złowionych ryb. Bardzo pomocnym przyrządem do właśnie precyzyjnego łowienia są dwa kijki do mierzenia odległości. Tutaj mam dwa kijki firmy JAXON. Są one połączone ze sznurkiem. Ten sznurek odmierza nam odległość między tymi dwoma kijami. Akurat w tym przypadku jest to 4 metry. Kije te zaopatrzone są w specjalny wkręt, taki ślimak, który umożliwia nam wkręcenie takiego kija zarówno w miękką, jak i twardą glebę, w twarde podłoże. Pracujemy tym w ten sposób, że stawiamy w odległości 4 metrów jeden kij obok drugiego i nawijamy na niego żyłkę, odmierzając zadaną odległość. Na sam koniec klipsujemy żyłkę w tym miejscu, w którym odmierzyliśmy i mamy zestaw gotowy do wyrzutu. Klips spowoduje, że żyłka będzie zatrzymana zawsze na tej samej odległości od brzegu i każdy rzut będzie leciał na tą samą odległość. Chciałem pokazać Wam w akcji nową wędkę firmy JAXON. Jest to Rubicon Method Feeder Competition. Jest to całkiem, całkiem nowa wędka i to jest wędka profesjonalna o bardzo smukłym blanku, zrobiona z najwyższych modułów węgla. Ona posiada w zestawie 3 szczytówki węglowe o różnych akcjach ugięcia i co bardzo ważne, składa się z dwóch elementów. Zawsze te wędki dwuelementowe mają dużo lepszą pracę niż wędki trzyelementowe.
Ja dzisiaj będę łowił wędką o długości 3,60, natomiast cała seria tych wędek, która się nazywa Rubicon Method Feeder Competition, ma różne długości. Najkrótsza 3 metry, 3,30 i ta jest najdłuższa 3,60 i odpowiednio mają one różne ciężary wyrzutowe 50 i 60 gram. W zależności od sytuacji, jaka nas spotka nad wodą, możemy użyć wędki o różnych parametrach. Oczywiście wędka tej klasy musi być uzbrojona w bardzo dobre przelotki, dlatego tutaj zastosowano najlepsze przelotki, jakie występują w wędkach Jaxon, to jest Slim Titanium Oxide. Wędka ma bardzo fajną szatę graficzną, taką stonowaną w biało-zielonych barwach z srebrnymi literami. Rękojeść korkowo-neoprenowa, uchwyt kołowrotka też nowoczesny, bardzo płynnie chodzi tutaj śruba, dokręcany od góry. Także wszelkie cechy nowoczesnej, profesjonalnej wędki. Bardzo fajna wędka o cienkim, cienkim blanku. Podczas holu ona ma bardzo ciekawą akcję. Czuje się praktycznie każde uderzenie ryby, a jednocześnie ona te ryby amortyzuje na tyle dobrze, że bez względu na to, czy duży, czy mały leszcz, bo to dzisiaj łowiliśmy i takie po 2-3 kilo leszcze, jak i takie 100-gramowe, praktycznie nie zgubiliśmy podczas holu żadnej, żadnej ryby. Także jeżeli chodzi o pracę podczas holu, piątka z plusem. Kolejny, tym razem bardzo mały leszcz. Łowiliśmy je zarówno małe, jak i duże. Złowiłem ich kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt i praktycznie miałem stuprocentową skuteczność, co bardzo dobrze świadczy o wędce, która podczas holu daje tak dobrą amortyzację, że nie spiął się żaden leszcz, a jak doskonale wiecie, leszcze potrafią spinać się bardzo często. Tak jak widzicie, wędka daje tyle amortyzacji, że spokojnie wyciągnęliśmy takiego ładnego karpia na haczyk 16. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, 16 czy 18, ten haczyk jest ekstremalnie malutki. My łowiliśmy leszcze, te leszcze brały dzisiaj słabo, więc ten zestaw musiał być na nie bardzo, bardzo delikatny. Bez problemu daliśmy sobie radę również z karpiem.